Ale wiesz, o co chodzi, tak się hartujesz trochę, nie?
No to jasne, przez tyle dni jeszcze.
Mm.
Dobra, jest jedenasty lipiec. Etap trzynasty chyba.
Złapie głos? Nie, wiatr nie zagłuszy?
No właśnie, kurna, wali się to.
Czemu tutaj na ziemi nie postawisz? Patrz, tutaj masz...
Bo nie będzie, nie obejmie w tym.
No ale popatrz tutaj.
Dobra. Dobra. Dobra, jedenasty lipiec, trzynasty, tak? Początek trzynastego, znaczy wchodzimy na trzynasty etap wyprawy, jest to schronisko na przełęczy Bocca di Verdi, a idziemy do Prati, potem za Prati. No i teraz te ostatnie etapy na G R dwadzieścia dwa na pewno będą bardzo ciężkie. Szkoda, bo liczyłem na to, że jednak już, że jednak już nic z tego nie będzie, jak tak jak na północy. No i tyle. No i co? Od rana spożywanie francuskiego wina. Ta butelka jest taka bardziej stylowa. A to co to jest? Termos, nie? Co to?
Co?
Taka termosowata, nie?
Nie, no to jest baniaczek. Do wody niby.
Fajne, lekkie, praktyczne. No i nic, pogoda całkiem, znaczy nie całkiem, bardzo dobra, czyste niebo. Być może po południu znowu coś skapnie, bo tak od kilku dni się to powtarza. Ale to nic takiego, co by miało przemoczyć człowieka tak zupełnie. No i nic, miejsce jakieś takie niespecjalne, bardzo cywilizowane, ale no w porównaniu do tamtych poprzednich miejsc, to, to nie wiem, jak dla mnie szałowe nie jest. Zakryte to drzewami, nie widać tutaj tych, tych gór, ale właśnie wchodzimy teraz na wysokość, ile tam było? tysiąc osiemset metrów z poziomu tysiąc trzysta prawie, więc duże podejście, ponad pięćset metrów. No i tyle, no. Masz coś do powiedzenia?
No nic, siedem godzin drogi przynajmniej.
Ale to dwa schroniska.
Dwa schroniska, ale siedem godzin.
O. Ja tego nie pociągnę.
No to w, w osiem zrobisz, no.
<laughs> W moim przypadku, kurna. Będzie. No. No i taka miejscowa. O kurna, pieprzony. Spanie tak, o, ja przy namiocie, tutaj namiot North Face'a i... I w drogę, dobra. No, zaraz pokażę e, wschodnie wybrzeże. E, to już może śródziemne, bo idę z północnego, e, z północnego zachodu na południowy wschód, czyli już prawie koniec wyprawy. Jestem w trakcie etapu trzynastego, który jest bardzo długi, bo trwa prawie ponad siedem godzin. Dla mnie to oznacza z pewnością co najmniej dziesięć.
Eee, no i co? W końcu górzyście. Po kilku dniach, znaczy dwóch, trzech takich klimatów jak w województwie lubuskim, czyli lasy i wydeptana ścieżka, stało się górzyście. I chcę pokazać teraz właśnie wschodnie wybrzeże. Eee, kurde, nie wiem, czy coś będzie słychać. W każdym razie yy, chcę pokazać wschodnie wybrzeże Morza Śródziemnego, czyli to już koniec celu, e, koniec celu, czyli już prawie cel. Ależ to się pięknie prezentuje. Zrobię zoom. No, tak coś widzę, że nie... A, może trochę. Tak, linia brzegowa. E, nie wiem, czy było słychać to, co mówiłem wcześniej, ale chodziło mi o to, że w końcu stało się górzyście po dwóch dniach takich klimatów lubuskich, czyli wydeptana ścieżka i lasy. Jestem na wysokości Boca do Boca di Oru, czterdzieści do punktu yy, dwadzieścia minut słońca. No, no i właśnie w końcu góry, wysokość tysiąc osiemset czterdzieści. Człowiek już bardziej tak rozentuzjazmowany z tego powodu, że ee, trzynasty etap to oznacza trzy dni i będzie koniec. G R dwadzieścia. O, tu jakie rozlewicho ładne, góra. Łapie? No coś łapie. Dobra, będzie bliżej widać w swoim czasie. Teraz z takiej wysokości, a nie innej, na odległość jeszcze spora. Trzy dni to oznacza, nie wiem, czterdzieści kilometrów może, jakoś tak, koło tego. A ja pozdrawiam z tej wiecznej góry. Cześć. Jest, a właśnie, chcę powiedzieć, że jest a, trzynasty dzień wyprawy, trzynasty etap. Eee, I co jeszcze? I jest jedenasty lipiec. <clears throat> Ja pierdzielę, mi gardło zaschło. Trzynasty etap. Eee, jedenasty lipiec i trzynasty dzień wyprawy. E, tutaj jest e, e, bardzo porywisty wiatr ze strony zachodniej. Parę razy aż tak mną wzruszyło. Nie, żebym tam leciał, ale kurde, po prostu tak jak, <laughs> tak jak klocek na wietrze po prostu się złamał. E, no, widok właśnie jest na stronę, na tą stronę, z której przychodzimy, czyli z północnego zachodu. E, tam później jak... Aha, a teraz w ogóle jestem w drodze na dwutysięcznik, dwa tysiące czterdzieści dwa, coś tam, nie, nazwa nieważna. A właśnie się idzie takimi dosyć pokrętnymi ścieżynami. Ścieżyną raczej, tak jak widać.
Tyle się we weszło. Wszedło. <laughs> No i nic, tam po drugiej stronie, czyli jak wejdę na te dwa tysiące czterdzieści dwa czy tam coś, znowu będzie widać wschodnie wybrzeże Morza Śródziemnego i od razu moją drogę na, do Bastii. O, tam ją widać nawet. Chyba. O właśnie. Daję zoom. Przy samym morzu ona leci. Więc po prostu jeżeli czternastego skończę G R dwadzieścia, będę musiał się na wybrzeże stopem wykulać lub na piechotę. I będę miał cztery pełniutkie dni, aby sobie iść na piechotę. To będzie gdzieś sto jedenaście kilometrów. Więc spokojnie trzy dni mogę iść, po dwadzieścia kilometrów robić, a później sobie zrobię ee, stopa do Bastii, do Bastii Airport konkretnie, nie? A ja pozdrawiam z trzynastego etapu. Cześć, ja pierdzielę. Ale zaraz będzie góra. No, tu jestem na dwa tysiące czterdzieści dwa chyba. E, tam przede mną jakiś szczyt, na którym jest krzyż. Nie wiem, czy na niego należy wejść, ale to już szlak poprowadzi. No nic, tak jak pokazałem wcześniej, tutaj za mną już jest wschodnie wybrzeże. Zaraz pokażę. Trzynasty etap w trakcie realizacji. No właśnie, no jeszcze parę razy. No, zrobimy zoomik jaki się da najbardziej. No i tak to leci właśnie na, tak jak prowadzę kamerą na lewo, to jest, będzie moja droga wzdłuż morza. Fajnie, cztery dni będę się tam włóczył i to mi się podoba. Znaczy włóczył w kierunku północnym. Po drodze różne może przygody. A najlepsze jest to, że widzę już piękne plaże stąd, dokładnie w tym kierunku, o tam. Czyli po górach, jak Bóg da, szczęśliwie stąd zejść. Będzie morze, czegoś od życia chcieć więcej. Yy, no, no dokładnie tak. Bardzo to doceniam. O, to jest ten szczyt z krzyżem. Nie, chyba na niego się nie będzie potrzeby wchodzić. Mam nadzieję. No a jak będzie, no to trzeba będzie wejść i wszystko. No tutaj ludzie wracają, oni idą z Conki pewnie. Idą w tym kierunku, z którego ja wracam. Nie chciałbym już tam być drugi raz. <laughs> Dobra, pozdrowienia z prawie u celu. A co się z zoomem stało? O, pozdrowienia prawie że u celu. Dobra, wysokość dwa tysiące czterdzieści dwa, trzynasty etap. Weszliśmy tutaj razem z Dimem i z Wojtkiem bez plecaków, żeby podziwiać widoki. Bo to już chyba taki między innymi, taki już ostatni szczyt, chyba na który wejdę, na który mi się chce. No jest trzynasty etap, jedenasty lipiec, zaraz pokażę okolice. No jest pięknie, pogoda dopisała, wspaniale. Tak. No to jest Dim z Rosji.
Z łatwy. No i widok taki właśnie jak się przedstawia, więc może na chwilę się przytkam. Wybrzeże. Piękny krzyż, nie wiem jak on się, się wygina na tym wietrze, ale dzielnie trwa. Tak jak u Beksińskiego seniora widziałem właśnie jakiś obraz z, z łacińskim, nacy-, łacińskim cytatem i tam właśnie był chyba krzyż i, i, i po łacinie znaczyło, był napis: pod tym znakiem zwyciężysz. Niezłe. Prawdziwe przede wszystkim. Kurde, aż mi Dobra. Pięknie, pięknie. Eee, teraz tak, ostrożnie trzeba zejść na stronę e, wschodnią, żeby wschód też sfilmować. Kurde. Ale wieje. O, strona wschodnia. Jeszcze, kurde, to naprawdę trzeba wszystko bardzo, ale to bardzo ostrożnie robić. O, teraz mam wygodny, wygodny widok. Schodzą ludzie. I tak, jeszcze wschód. Pozdrawiam. Czas na zdjęcia. Uh! Muszę uważać, żeby aparatu nie zgubiło. Chcę pokazać, jak silny wiatr jest zachodni. E, w sumie południowo-zachodni. O. Plecak już leciutki. Nie wiem, może z dwa, no z piętnaście może mieć. Nie wiem, czy było słychać, ale powiedziałem, że plecak jest już leciutki. Chciałem pokazać, jak wieje mocno z pół... E, blablabla.
Idziemy dalej. Etap trzynasty, w połowie może dopiero. E, ale co tam, przyspieszy się. Zważając na te widoki piękne. Kurna, mam nadzieję, że buty dotrwają, bo, bo coś tak z nimi średniowo. W sensie wyglądu zewnętrznego. Nie, że mi to przeszkadza, ale życia mnie niepokoją, a jeszcze mam na piechotę do przejścia asfaltem. Nie licząc jeszcze dwóch dni w górach. Dobra. Eee. Tak wieje, kurna! Ja pierdzielę, spala. Kurna! Tor! Trzynasty etap! Ja pier... To jest to! I pod górę, kurde! A, jeszcze takie zęby smoka nazywam. Buty się najbardziej. Ja pierdolę. Cześć, patrzę na górze. O tak. Zaraz będzie finał. Tak. No i tu następna część. Również wspaniała. Jestem na krawędzi, nie na krawędzi. Na grani. Co, zejście na dół, nie? Tak jak tutaj na... Dobra, kończę filmowanie, bo rozwala, zwala z nóg! No, witam w trakcie etapu trzynastego. No jesteśmy w trzech czwartych, tak mi się wydaje. Słuchaj, wyglądasz jak w tym serialu Domek na prerii, kuźwa, dokładnie tak. To jest taka chatka znaleziona po drodze. No ja mam zawsze skojarzenie jedno, teksaska masakra piłą łańcuchową. Ale to już stary, wytarty dowcip. No ale ten domek tak co tu znalazłem?
I wygląda, no.
Yy, dwa kawałki chyba, gdzieś, gdzie ja to położyłem? Nie wiem. Dwa kawałki chleba, takiego większego. A jest. Tu telewizorek jakiś, no taka meta typowa. Tylko co, chcieliśmy tu zostać na noc, ale wody nie ma. Bez wody nie ma życia.
No i trochę lipa. Tu taka norka. Ale tu widzę jakieś gadżety, kurde.
No, wiesz co?
No.
Tą wodę oni muszą gdzieś czerpać, wiesz.
Proszę?
To prawdopodobnie gdzieś jest e, jakieś, nie wiem, źródło, wiesz, jakiś, jakaś rzeka czy coś.
No tak, jasne. Ja dlatego trzeba się rozejrzeć tu dookoła.
Można się rozejrzeć.
Te dziewczyny tam widzę łażą na dole, coś smęcą konia, nie? No. No, takie miejsce. Telewizorek, jakieś kurna fajki zostały, coś, ale ja nie jaram. Butelki wina niestety puste, no ale czegoż można oczekiwać.
Dziewczyna chyba poszła się wyspać.
Co ty gadasz?
No mówię.
Ty, a tu są naboje w ogóle.
Poszła z papierem.
No to niekoniecznie się wysrać.
A co zrobić?
Siku na przykład.
No, może być.
No.
Tak czy siak.
Tutaj tak to wygląda. Nie.
Idź tam, weź za tę dekę.
Kurna, boję się, że to się zaw...
Nie, bo się przecież ja na tych stałych.
No dobra, no ale jak spadnę, to się połamię, kurna.
Pieter.
Szkoda mi, kuźwa.
Wiesz co?
Ja jestem po prostu ostrożny. Pod koniec, kurde, tego mam się rozwalić. Wschodnie wybrzeże.
Wiesz, jak jest yy, strach po francusku?
Nie.
Per.
Per?
Per.
O, widzisz.
No, że Pietra, masz Pietra.
A no i na jakie imię, no widzisz.
Co?
I takie imię też. No.
Tak, robimy, no dokładnie.
No dobra, chatka sfilmowana, puchatka, kurna. Dobra, w każdym razie, w każdym razie zaraz wody trzeba będzie poszukać. Idę jeszcze na tył zobaczyć, co tu się odwala. Co jest z tą ostrością? U. O, złapało ostrość. Zobaczę, co tu się na tyle jeszcze odwala. A tu takie tego. Tu jest jeszcze jakieś. Kurna, jaka nora. Dobra, jakieś takie. No, no dobra. Hej, zaraz będziemy myśleć, co tu robić. Czy iść do końca etapu, czy zostać tu, ale wpierw trzeba wodę znaleźć. A ja pozdrawiam. No dobra, dzień trzeba będzie zakończyć w tej chatce. Yy, ja to nazywam domek na prerii, z tego powodu, że nie mamy daleko yy, do końca trzynastego etapu. Chociaż trzynasty i czternasty, yy, od trzynastego do czternastego etapu jest bardzo długi odcinek, bo czternastokilometrowy, ale jakiś tam straszny nie będzie. Generalnie nie jest źle. Jest jedenasty lipiec, więc prawie to już jest koniec. Znaczy więc, w związku z tym, że jesteśmy na takim, a nie innym etapie, więc dlatego to jest prawie koniec. I data też jest słuszna, więc spokojnie, nie? Co jeszcze? No aha, no właśnie, wody nie ma. Nie ma wody, każdy jakąś tam swoją yy, resztkę ma. No i co, ząbki wymyć. Najgorsze jest to, że godzina jest w miarę taka nieżyciowa, bo jest chyba szósta, może siódma i tak nie wiadomo, co ze sobą zrobić. No ale jest nas y, trzech, więc e, pff, nie jest źle.
Tyle chciałem powiedzieć. I jeszcze raz takie ujęcie tego wszystkiego. No ale przez to old school jak nic. A tu już widoki, które były chyba pokazywane. No. I pozdrawiam. Nie ma to jak. Nareszcie spoczywając, znaleźliśmy chleb. Po przejściu na wysokości około dwóch tysięcy metrów. Maksymalny punkt trochę poniżej. Teraz sobie odpocząć trochę. To jest to. Dobra. Pozdrawiam z etapu trzynastego i na dzisiaj kończymy ten, kończę ten dzień. Cześć. A gdzie lud, który poszedł poszukiwać wody? Czy lud? Ludzie. Bo mu się jakoś nie chciało. A na tyle może wystarczy. Dobra. Chciałbym jeszcze opowiedzieć o przyjaźni polsko-rosyjskiej. W związku z tym, że nie ma wody, yy, rozlaliśmy do takich kubeczków każdy ze swoich zasobów tyle co ma i wlało się do jednego gara.
Jest survivalowo.
Wojtek ma herbatę, no i się nią podzieli.
Al, albo, znajdzie, albo znajdziemy źródełko, albo zdechniemy tu jak...
No dokładnie, no wody nie ma, jest taka...
Jak co?
Podejrzewam, że przy rozlewaniu herbaty dojdzie do awantury, ale...
No wezmę trzy kubeczki, żeby z jednego nie pić, nie? To
Nie, no tam pół full jest świeżych, nie? No, to wiesz. <laughs> Z jednego... No w każdym razie lipa, to jest właśnie to. To jest zawsze taka ciekawostka dla mnie. Cały świat składa się z trzy czwarte jest wody, nie? Oceany, morze i tak dalej. Reszta to lądy. Organizm ludzki tak samo, składa się z trzech czwartych to woda. I czy coś w tym jest? No jest w tym coś niesamowitego.
nie trzy czwarte, tylko dziewięćdziesiąt procent.
Co, ludzki organizm?
dziewięćdziesiąt procent to... Tak, dziewięćdziesiąt procent to woda.
Tak? A to nie wiem, to są bzdurałem, że trzy czwarte. No to dobra, no. No ale można trochę to podpiąć. No i nic, no z wodą jest właśnie tak jak jest, że, że kurde, człowiek najbardziej się trzęsie o tą wodę, nie że tam głodny czy coś, tylko właśnie to, no.
Powiedz, że od Prati, skąd szliśmy, nie wiem, cały dzień, nie, prawie cały dzień.
No to jest dziewięć kilometrów.
No, to nie było żadnego źródła, nie?
No. Tak, od dziewięciu kilometrów nie było wody, ale jak się szło przez te góry, jakoś się pić nie chciało, to pewnie przez ten wiatr czy coś i w ogóle. Tak, wiatr powoduje, że nie było takiego gorąca i tak się człowiek nie pocił. No ale teraz dotrwamy spokojnie. Słońce zachodzi, więc...
Powoli
A ja pozdrawiam i mówię dobranoc. Jeszcze raz, bo już to któryś raz. No, będzie picie.
Drzewa skądś tą wodę jednak biorą, nie?
No i udało się piecyk rozpalić.
Także...
Drewno jest.
Wygląda to tak. Na początku dużo dymu, trochę idzie. Yy, ale już teraz tego, jak jest im więcej ognia, to wiadomo mniej tego. I w nocy będzie cieplej. Chociaż nie, tu się ulatnia ten dym, ale...
Да, дым неплохо.
Tak, tylko...
Блин.
For fun.
For fun.
For fun. Zim, zimy nie ma. Ech.
Там уже огонь.
No. Może jak więcej ognia, to będzie mniej dymu. Wiadomo. No, teraz okej. No dobra, z trzynastego etapu. A jeszcze może to wrzucę.
Подожди подкидывать, подожди, подожди, подожди.
Nie?
Не, подожди подкидывать.
Z góry, nie? Z góry.
A z góry?
No.
A to nie góra.
Tak, to już można zamknąć.
Tak?
Tak, to już zamknij.
Так, хлопцы, дайте.
To już, słuchaj, poczekaj, poczekaj.
Kurde, czekaj, no tak, zamyk. Aha, bo to kurna jest za długie, to trzeba wyjąć.
Poczekaj. Nie, poczekaj.
Wrzuć to od, do, od góry.
No dobra, kuźwa.
Bo ja za długie, za długie to wrzuciłem.
Uwaga.
Дайте мне вот так. Подо... Подожди, подожди.
O! Kurde. Ale...
Ale!
Ale urwał!
Так.
No tak.
No.
Вот так.
Tylko żeby ga- uważać.
Вот так.
A nie zadusi?
И вот так.
A nie zadusi?
Не, все окей.
Nie zadusi, tam jest komin.
Здесь живот есть у тебя?
A, bo tu się kręci, no.
Żywot. No tu tak.
Надо чуть-чуть открывать.
No tu.
Чуть-чуть открывать.
No, odkrywać.
Все, оп.
No, no jest teraz.
O, to może tak, no.
No nie, i się, i się pali, dajcie spokój.
No nie, właśnie coś się zdusiło.
Все, все, уже идет.
Nie zgasi, nie zgasiło się.
Ale niech będzie otwarte.
Оно, видишь, вон вода вытекает из них, поэтому и дыма столько.
No dobra, to nie będzie otwarte.
Все, оно должно быть от- открыто, да.
No, żeby było odkryte, no. Kurde, jak, jak w dziewiętnastym wieku, nie?
Jeszcze bym się herbatki napił. Ja bym się, ja bym się jeszcze herbatki.
O, poszło.
Tak.
Ну, сфоткай нас возле.
A to będzie, to będzie, to będzie, to będzie nam ciepło.
No, fotki zrobię. A ja ci na face'a, bo to jest film ja robię, mówi, to ja poślę ci.
Ну, будет, ну хорошо.
No, no.
No.
O, i z komina dym bucha.
Dobra, aha, bo ja teraz film, dobra, przerywam.
I tym pozytywnym akcentem można zakończyć dzisiejszy dzień. jedenastego lipiec. Cześć.